Whatever respite the Lodge provides you is only temporary, and while my beloved recovers, I will have to content myself with you. So let's play, Worm.
Cześć, witajcie w materiale z Borderlands trzy, a konkretnie z D L C, z drugiego D L C fabularnego do tejże właśnie gry, dodatku, który nazywa się Guns, Love and Tentacles. E, jest to bardzo absurdalny dodatek, jak wszystko w Borderlandsach zresztą zawsze. I też dodatek wydaje mi się z najfajniejszą do tej pory lokacją, przynajmniej wizualnie. Em, w całym Borderlands trzy chyba. N-, nie będę ukrywał, e, że o ile różnorodność lokacji w podstawce była naprawdę fajna, to żadna aż tak się nie wyróżniała, a tutaj otrzymujemy, sami widzicie teraz, em, coś w stylu miasteczka, które mogłoby spokojnie trafić do Darkest Dungeon.
No, not me. Shoot him!
Ewidentnie czuć tutaj wpływy, em, inspiracje Lovecraftem, Lovecraftowymi, wiecie, opowieściami i tak dalej, bo obowiązkowe są też macki, są wrogowie właśnie z mackami, jest kult, e, zielona energia, więc wszystko to mi się właśnie tak kojarzy, em, Borderlandsowo troszeczkę. A założenia fabularne są, em, też absurdalne, bo często to słowo może tu padać. E, Hammerlock i Wainwright zapraszają nas na swój ślub, na swoje wesele. E, i postanowili z jakiegoś powodu zorganizować się właśnie w takim miejscu, na jakiejś zapyziałej planecie, gdzie ogromny potwór z mackami wystaje z rdzenia planety i wokół tego, znaczy pod, pod mackami tego potwora jest zbudowane to miasteczko, w którym oni chcą zorganizować wesele. Em, I trafiamy tam już na początku, na początku wątku misji, bo żeby w ogóle rozpocząć przygodę w tym D L C musicie, mm, nie, nie trzeba przechodzić całej gry, ale musicie być na etapie jakby już ro-, musi, musicie rozpocząć piąty rozdział w grze. Dopiero wtedy można odblokować tego sidequesta, to jest to na trzydziesty któryś poziom, więc to nie jest też od początku dostępne, ale też nie trzeba całych Borderlandsów trójki mie-, mieć, em, ukończonych, żeby do tego zyskać dostęp. Więc, em, jest, jest tak po środku, powiedzmy, po środku przygody w głównym wątku fabularnym.
Well, thank heavens you were there.
Em, no i trafiamy tam na miejsce, trafiamy też z Gage na miejsce, bo ją we wstępie poznajemy w ogóle, to jest postać, e, z dwójki, jest tu razem ze swoim wiernym robotem Deathtrapem, e, i teraz pracuje jako organizatorka wesel, więc też kolejna absurdacja, absurdalna sytuacja.
Look, he's coming around. Winnie, are you all right? Your heart still beats. Winnie, wake up! Oh, Vault Hunter, there you are. I must have dozed off for a moment. Must have been the whiskey. Here, take my shotgun. Can't trust my hands right this moment.
Em, I sytuacja jest taka, że w pewnym momencie, em, Wainwright zostaje, y, jakby to powiedzieć, żeby za dużo nie spoilować, no, em, nie porwany, ale zostaje coś, no, coś z nim jest nie tak.
Well, I suppose that's one way to start the celebration. Now, thanks to Gage and the Vault Hunter, it seems everything has settled down. We're back on track, and I'm sure nothing else will go wrong.
Jesteśmy tego świadkami, jak, y, przydarza mu się pewne nieszczęście związane z kultem i z jakby, jakby, mm, prowodyrami tego kultu, przywódcami.
My esteemed guest, might I have a word? Over here.
I musimy rozwiązać, e, sytuację, która może grozić totalnym opętaniem i porwaniem właśnie Wainwrighta do jakichś piekielnych czeluści.
I'm afraid the young groom-to-be is now danger. He brought something back with him into the lodge.
Em, a tutaj macie przykład z kolei postaci typowo Lovecraftowskiej, czyli podejrzany, chudy, jakby wiecie, wychudzony koleś, em, który gada podejrzanym, dziwnym głosem i on jest właścicielem tej takiej, e, speluny, gdzie ma się rozgrywać, gdzie są przygotowania do wesela w każdym razie.
You should attempt to remove that thing from his finger without alarming the happy couple.
Em, przeciwnicy też są całkiem różnorodni w tym D L C. Oczywiście mamy tu komplet nie tylko kultystów, są też potem duchy, dochodzą do tego, jakieś właśnie potwory takie, które wyglądają jak latające kosmiczne meduzy, więc wszystko jest jakby w klimacie bardzo. Em, i jakby czuć, czuć właśnie tą otoczkę, że ona jest bardzo spójna w tym D L C i to mi się na pewno podoba. E, całość jest do ukończenia w kilka godzin, więc to jest jakby typowe na fabularne dodatki do Borderlandsów, em, ale też nie wprowadza, nie wprowadza jakby zmian w endgame za dużych, no bo to jest takie właśnie środko-, środkowe D L C z wnętrza gry, em, nie, nie na maksymalny level, ale i tak no naprawdę wydaje mi się, że to fajna przygoda, jeżeli oczywiście lubicie Borderlands trzy, bo gameplayowo to się nic nie zmienia, tak? To jest nadal ten sam model strzelania, em, podobna struktura walki i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli... mm, To zresztą to nie jest też samodzielny D L C, tak? Więc to jest coś dla fanów, e, z całkiem ciekawą historią, z, z zabawnym humorem, który akurat pasuje w tej otoczce i, i właśnie z tym klimacikiem, który dla mnie jest plusem, ten taki Lovecraftowsko, dun, wieszcie, dun, Darkest Dungeonowy, e, klimat, atmosfera takiego, mm, kosmicznego, kosmicznego horroru, tak to można nazwać, bo przecież, e, przecież eksplorujemy wioskę, która jest pełna takich opętanych mieszkańców, można powiedzieć, którzy nie wiedzą, co się z nimi dzieje do końca. E, ale tak, oczywi-, oczywiście jest też parę fajnych broni nowych do zdobycia, więc, e, nawet jeżeli macie już maksymalny arsenał, znaczy wymaksowany arsenał w podstawce i w pie-, z pierwszego dodatku, to coś tu znajdziecie nowego dla siebie. E, i to by było na tyle. No. Chciałem wam pokazać troszkę rozgrywki właśnie z tego D L C. Em, bawię się całkiem nieźle, więc, e, chętnie nawet ukończę ten dodatek, bo historia jakby zachęca do tego. Więc dajcie znać, czy macie Season Passa do Borderlands trzy, czy w ogóle już zapomnieliście o tej grze, czy macie zamiar dokupić sam ten dodatek. Dodatek on kosztuje sześćdziesiąt złotych, więc to nie jest dużo, e, jak na takie rozszerzenie moim zdaniem. Dajcie znać, jak wam się podoba, co sądzicie o klimaciku, tym właśnie takim fajnym, mrocznym, e, Guns, Love and Tentacles do trzecich Borderlandsów. I to by było na tyle. Komentujcie śmiało, zostawiam wa-, was jeszcze z odrobiną strzelania kolorowymi pociskami i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
They'll be singing songs about that one. You got any last words? The time.
Darkness is not weak.